Witam, witam, zapraszam dzisiaj do odcinka, który będzie w całości poświęcony kuszy, nowej broni dodatku Battlefield trzy Aftermath, dodatku, który nam przyniósł cztery nowe mapy, bardzo fajne mapy, przyjemne, nie tak jak ostatnio w poprzednim dodatku. Jeden nowy tryb gry, który jest też dosyć interesujący, Scavenger, i nową broń, którą jest kusza. Tylko jedną broń, ale dosyć interesującą. O co chodzi w tej broni? Załóżmy, że mamy tutaj kuszę i są dwa rodzaje kuszy. Kusza z celownikiem kolimatorowym i kusza z lupą, taką na większym zoomem. To jest bodajże siódemka. Tak na oko. Tak doświadczenie mówi, że to jest siódemka. No i mamy amunicję. Poszczególne amunicje. Mamy cztery typy amunicji. Mamy, ja wyjdę sobie do słońca, jak to w Battlefieldzie, słońce. Cztery typy amunicji. Biała, podstawowa, czyli ta, która ma, no dosyć jest to dobra na bliskie odległości, tylko że ona dosyć opada. Spróbuję pokazać na tym budynku. Światło mnie razi. Załóżmy, strzelę w tą dziurkę. No i tak trochę niżej. I powiedzmy, że jeżeli byśmy celowali dalej, dalej, no to by się tak nie sprawdziło. Czyli dosyć, dosyć opada. Następnym typem broni, amunicji, yy, oczywiście amunicję zmieniamy guzikiem V. Jeżeli ktoś nie wiedział, teraz już wie, guzik V zmienia yy, rodzaj amunicji i to wszystko jest w jednej kuszy. Po prostu mamy jedną kuszę i wszystkie typy amunicji yy, w ciągu, yy, no naraz. Następnym typem amunicji jest czujnik. Działa to tak jak czujnik u snajpera, yy, tylko że ten czujnik można wystrzelić. I to jest tak, wystrzeliwamy, wystrzeliwujemy. Kolega się na mnie dziwnie patrzy. Wystrzeliwujemy i widzimy, co się dzieje na minimapce w ciągu dziesięciu metrów. Jeżeli w ciągu dziesięciu metrów, w przeciągu dziesięciu, znaczy w odległości dziesięciu metrów od tego właśnie celownika, od tego czujnika jest jakiś wróg, pojawią się nam na minimapce. Tak jak przy czujniku snajpera, takim stawianym. Co jeszcze mamy następnym typem amunicji, to jest wybuchająca. Wybuchająca nie jest rewelacyjna, ale dosyć dobrze działa na auta jakieś transportowe z celownikami, boże, z celownikami, no jakieś auta przewozowe, jeepy, wodniki i te sprawy. Na czołgi, no tak powiedzmy, że trzeba by się bardzo dużo bawić, żeby zestrzelić, ubić taki czołg taką amunicją. Jaką ma ta amunicja minus? No nie jest kosmicznie, bo musimy dosyć wyżej celować, żeby, bo ma dosyć opad, do, dosyć spory. Załóżmy, no tam byśmy jak chcieli strzelę, no bardzo niziutko nam poleciała.
Leci, o widzicie, tam niziutko, a gdzieś celowałem w tamtym miejscu. Czyli ma bardzo duży opad, no i wiadomo. I następnym typem amunicji, ostatnim czwartym, to jest moja ulubiona personal my favorite, czyli czerwona, czerwony grot i to jest kusza na bardzo takie dalekie zasięgi. Żeby wam udowodnić, chciałbym zestrzelić jakiegoś snajpera. Jest to idealna broń na snajperów, którzy kampią. O! Mamy. Mamy tam pełno kamperów, zaraz się nim zajmiemy. Amunicję. I tak. Bardzo, bardzo niski opad, co jest bardzo pozytywne dla tej amunicji. Cyk. No troszkę za nisko. Gościu dostaje, taki klient dostaje jeden raz, jeden pocisk i starczy. Znowu nie trafiłem, nie wiem, co się dzieje. O, spróbuję tamtego, jego mościa. O, i mamy klienta, nawet się uwiesił ładnie, specjalnie dla potrzeby tego programu. Jest to idealna broń właśnie na kampę. Ta mapa jest... Um, wszyscy się pochowali, po, <laughs> co się dzieje, no, <laughs> jakiś snajper, <laughs> stary, coś się stało. E, tutaj jest bardzo dużo budynków te, na tej mapie i oni się no, lubią, tam, tam może nie, no już tam to już była przesada, ale na tych budynkach bardzo lubią się kampić i tak po prostu stawiają beacony, lecą na spadochronach i wylądowują na budynku. To jest bardzo, bardzo upierdliwe, dlatego uważam, że ta kusza jest idealna do właśnie do takich sytuacji, do po prostu karania botów takich. Następny klient, ten się nie rusza. Cyk. I mamy kolejnego. I to jest właśnie broń idealna na takich snajperów, kamperów. Oni teraz nie wiedzą, co się dzieje. Podejrzewam, że kusza, jeżeli strzeli, nie ma żadnego odgłosu, czyli nie będziemy pokazywani na minimapce. Także jesteśmy undercover. Um, I co by tu powiedzieć jeszcze o tej kuszy? No, no mówię, to jest idealna broń. O, nie trafiłem. Do karania właśnie takich snajperów. A jak widzicie, je dwóch zabiłem, już cała ekipa leci tutaj po prostu. Bardzo, bardzo daleki zasięg ma. Większy niż jakakolwiek snajperka. Jeżeli lubicie ten film, informacje... A, jeszcze jedna wiadomość na temat. Jeden tik, którego, w którego... Co było, co jest upierdliwe dla tej kuszy, nie ma jedne, pod jednym guzikiem zmienia się cztery rodzaje amunicji, czyli trzeba napisać jeden raz i trzeba przejechać wszystkie rodzaje amunicji. To jest upierdliwe. A w jakimś cudem odkryłem sposób, który no, na pewno twórcy specjalnie tak zrobili. Mianowicie tak, jeżeli mamy podstawową broń, znaczy podstawową amunicję, Czy teraz będzie czerwony grot, teraz będzie podstawowa, czyli biały grot na bliskiej odległości i teraz tak. Um, naciskamy sobie V cztery, chcemy z czerwonym grotem, czyli czwartą, czyli naciskamy sobie trzy razy. Raz, dwa, trzy. Myk, czerwony grot leci na ten. Jeszcze raz naciśniemy biały grot, no bo to będzie pierwsza wtedy ten. Chcemy wybuchową, czyli naciskamy sobie dwa razy. Raz, dwa. Mamy wybuchową amunicję. Eee, tylko musimy po prostu zac- zacząć to liczyć. Eee, raz, dwa, czerwony grot, tam może ustrzelę kogoś, nie, nie, uciekł. Naprawdę takiego powera ma ta, ta kusza, że, że no, masakra. Tylko że ona jest dosyć, grot jest wąski, znaczy jest taka strzała jest dosyć wąska i ona zanim trafi, no wiele razy może po prostu przelecieć obok klienta. Kolejny uciekł niestety. Jeżeli lubicie ten film, subskrybujcie kanał dla więcej filmów. Podejrzewam, że byłbym bardzo wdzięczny. Zalajkujcie. Znowu mi uciekł. No i tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Peace.